Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Dzisiaj już zaczynamy normalnie, czyli wracając ze szkoły, w drodze do domu. Jak widzicie, za mną jeszcze wszystko w miarę zielone. Dzisiaj jest przecudna pogoda, nie wiem, czy widzicie za mną kawałek nieba ze słoneczkiem, ale jest zimno, jest wiatr, jest dość chłodny wiatr, przez co no wiadomo, trochę mniej się tego słoneczka odczuwa, ale jest wcześniej, jest przed godziną dziewiątą, więc to też, też dlatego. To w tym momencie chyba jest tylko dziewięć stopni, natomiast w ciągu dnia ma być do nawet i piętnastu stopni, co jest ogromną zmianą, bo na przykład wczoraj było jedenaście. <laughs> Jutro ma być za to siedemnaście, a nawet i osiemnaście w co niektórych miejscach, także będzie ciepło, będzie, będzie, będzie ładnie, wraca taka ładna, słoneczna morze, bo co prawda słońce chyba ma być niewiele, ma być zachmurzone niebo, ale no jakby nie było, cieplejsza jesień. Także jestem zadowolona. Dzisiaj będzie vlog wyjątkowy, a to z tego względu, że, moi kochani, będzie dzisiaj zmiana fryzury. Zamówiłam sobie wizytę u fryzjera i trochę, trochę byłam taka zdenerwowana tym faktem, um, znaczy poddenerwowana, a może nie zdenerwowana, to źle brzmi, poddenerwowana, ponieważ martwiłam się, że coś tam się stanie i nie będę w stanie na to, um, na tą wizytę pójść do fryzjera. Um, bo wiecie, z młodym różnie bywa. Jego tata niestety pracuje w tym tygodniu, więc nie mam możliwości zostawienia go um, pod jego opieką, więc to wiadomo, zawsze jest tak trochę, wiecie, nerwowo. Tym bardziej, że ten akurat fryzjer, co jest nie, nieco dziwne, niespotykane ja do tej pory, a jestem tu no już długi czas i chodzę do angielskich fryzjerów od dobrych kilku lat, nie spotkałam się z tym, a musiałam zapłacić depozyt, znaczy musiałam. No, pan fryzjer tak wiecie, zapytał grzecznie, czy miałabym coś przeciwko. Mówię, że nie, bo w sumie nie mam, no bo nie robię sobie jaj. Boże, ktoś ma przerobiony samochód i strzela tutaj gaźnikiem czy czym, czymś tam. Więc, więc zapłaciłam, ale pierwszy raz się spotkałam, że ktoś prosił o płacenie i to też takiego dużego depozytu, bo czy zaliczki, po polsku zaliczki, bo zapłaciłam jakieś um, no, dobre pięćdziesiąt procent usługi, może nawet więcej niż pięćdziesiąt procent. Także wiecie, no mniej do zapłaty dzisiaj już po, po wykonanej usłudze, ale trochę się martwię, bo czy to znaczy, że będzie kiepsko? Okaże się, przekonamy się. Faktem jest, że ten salon, ten akurat salon ja wyszukałam w internecie i to jest jeden z trzech najlepiej ocenianych salonów tutaj w moim mieście, więc ma naprawdę bardzo dużo pięciogwiazdkowych opinii, pięć na pięć. Wszyscy mówią, że bardzo precyzyjnie strzygą. A atmosfera to jak atmosfera, wiadomo, bo bardzo dużo osób pisze, że o, atmosfera fajna, że bardzo przyjaźni fryzjerzy. Ja się nie spotkałam tutaj z nieprzyjaznym fryzjerem, za to spotkałam się z kiepskim fryzjerem. I mimo, że pani była naprawdę niezwykle uprzejma, to, to jej strzyżenie było chyba najgorsze, jakie w życiu miałam na głowie. A miałam już różne rzeczy na głowie, uwierzcie mi. Miałam, miałam wszystko praktycznie. Miałam bardzo krótkie włosy, takie, jak to się kiedyś mówiło, na zapałkę, takie na chłopaka, ale to byłam bardzo młoda, miałam szesnaście lat. Miałam, wiadomo, różnego rodzaju takie właśnie boby, tak zwane. No i oczywiście miałam też różnego rodzaju długie włosy z grzywką, bez grzywki, z grzywką na bok. Takie bardziej em, cieniowane, mniej cieniowane, także no różne, <laughs> różne, różniste. Kolory też, kolory też były różne już na mojej głowie. Em, główną przyczyną mojej decyzji, żeby jednak zmienić fryzurę, jest czysto praktyczny, ponieważ jak Wam wspomniałam w moim poprzednim vlogu, moje włosy strasznie, ale to strasznie łamią się. To zresztą widać tutaj, zwłaszcza po tej stronie, jak mam włosy związane, to tutaj widzę, widzę ile mi tych właśnie połamanych włosów odstaje. Używam bardzo dobre odżywki, używam no, dobre szampony. Nie wiem, może to jest kwestia tego, że używam Head and Shoulders, ale ze względu na stan, stan mojej skóry, skóry mojej głowy, nie jestem w stanie używać innych szamponów. Więc niestety taka rzeczywistość, moi kochani. Także zobaczymy, jak to będzie, co z tego wszystkiego wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze się dogadam z, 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 z fryzjerem. Będzie to pan, u którego wczoraj akurat mm, zamawiałam sobie, że tak powiem, wizytę.
I stwierdził, że to on, on osobiście będzie mnie strzygł. I wnioskuję po jego zachowaniu, że on jest albo właścicielem, albo współwłaścicielem lokalu, ale na pewno jest takim, jakby to powiedzieć, stylistą tutaj, bo tutaj się fryzjerów dzieli na takich, którzy się jeszcze uczą i na takich profesjonalnych stylistów, czyli jakbyśmy powiedzieli w Polsce na po prostu fryzjera z doświadczeniem. Podobno jego biznes, tak czytałam w internecie, jego biznes, jego salon istnieje od ponad dziesięciu lat, więc no myślę, że jak tak długo strzyże włosy i po dziesięciu latach ma tak dobre opinie u klientów, no to myślę, że będzie dobrze. Zobaczcie, odwrócę się tyłem. Zobaczcie, jaki piękny widok. Słoneczko świeci. Naprawdę jest przepięknie. W słoneczku jest w ogóle bardzo ciepło. Bardzo ładny dzień. Także myślę, że zanim minie popołudnie, to zrobi się w ogóle bardzo ładnie. Młody ma dzisiaj W F. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze mu pójdzie na tym W F-ie. A ja teraz przejdę sobie przez parking. Tam mamy skrzynki za mną, widzicie. Mogłam wejść drugim, drugim wejściem, ale czasami wolę tak i przejść sobie przez parking. Także kochani, zabiorę Was ze sobą. Nie, nie, nie będę chyba nagrywać, bo nie chcę tutaj... Wiecie, to jest moja pierwsza wizyta w tym salonie. Bo tak jak mówię, wynalazłam go i nigdy tam nie byłam, więc nie chcę tak, wiecie, z, z bata <laughs> na pierwsze, na pierwszą wizytę, tak o, mogę nagrywać. Więc pewnie nagrywać nie będę, natomiast oczywiście tak widzicie mnie jeszcze ostatni raz tutaj z kitulinką. Wątpię, żeby, żebym wróciła z na tyle długimi włosami, żebym mogła je w kitkę złapać, także tak. To żeby tak Wam dać przedsmak tego, co będzie, co nadchodzi. Także jestem podekscytowana, jestem naprawdę podekscytowana, przyznam się Wam szczerze. Także kochani, widzimy się po strzyżeniu chyba, chyba że jeszcze coś tam będę nagrywać przed, bo dopiero wizytę mam na godzinę dwunastą, także mam trochę jeszcze kilka godzin, może nie wiem, poedytuję jakiś film dla Was, czy coś. Ehm, czymś sobie na pewno wypełnię czas, mam trochę sprzątania do zrobienia, więc może posprzątam też. Także zobaczymy. A na razie to później. Jestem w domu, kochani. Tak jak widzicie, nowa fryzura. Nie wiem, jak widzicie tył, ale Mam nadzieję, że widać. Fajnie, bardzo fajnie. Trochę mnie zaskoczyło to, jak krótka jest ta fryzura i jak <laughs> fryzjer zaczął strzyc, to jedno, co miałam w głowie, to Boże, jakie to jest krótkie, Boże, jakie to jest krótkie, ale, ale powiem Wam szczerze, że takiej wolności to już od dawna nie czułam i takiej lekkości na głowie. I <laughs> wiem, że ułatwi mi to bardzo, ale to bardzo suszenie i w ogóle teraz na zimę, no, do pewnego stopnia, bo zacznie się noszenie czapek i może trochę ta, ta krótka fryzura to, to nie do końca współgra z noszeniem czapek, ale myślę, że no, sam, samą suszenie, samą stylizację będzie łatwiej, będzie szybciej, przynajmniej taką mam nadzieję. Ogólnie lubię to, że to jest takie lekkie, takie mogę się bawić tymi włosami, one są takie, takie wiecie, fajne. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tej fryzury. Um, ja zawsze miałam takie proste, takie mało odważne, że tak powiem, strzyżenia, takie, wiecie, jak to się czasami mówi, trochę od garnka, tak żeby było prosto i, i tak grzecznie. A teraz, <laughs> a teraz powiedziałam do fryzjera, że ma robić tak, żeby było dobrze, żeby było modniej, żeby było lekko i żeby było dużo, żeby, <laughs> żeby było, była objętość, żeby było fajnie. I myślę, że jest fajnie, ale dajcie mi znać, co wy na ten temat myślicie. Um, no, to tyle, jeśli chodzi o fryzjera. Uwinął się szybko, zeszło mu godzinę, um, ale serio, jak ja, jak ja widziałam, jak on pasemku po pasemku te włosy stylizował, suszył na szczotce, to mówię, Boże, ja bym w życiu nie miała chyba tyle cierpliwości. Trochę mu to zeszło, chyba nawet dłużej niż samo strzyżenie. Um, ale tak, zobaczymy, bo to wiecie, po, jak się przychodzi od fryzjera, to te włosy zawsze inaczej wyglądają, tak ładniej, tak wiecie, wszystko jest takie piękne, ułożone, takie hmm, hmm, hmm. A zobaczymy, jak to będzie, jak ja sama będę musiała sobie włosy ułożyć i ile mi to czasu zajmie i <laughs> jak to będzie wyglądało. No my, mam nadzieję, że będzie ok. Jak jest dobre strzyżenie, to i też potem układanie jest łatwiejsze, ale zobaczymy. Um, ogólnie jak Zostałam umyta, bo umyta zostałam przez praktykantkę i usiadłam na fotelu, gotowa do ostrzyżenia, i fryzjer podszedł i zaczął, wiecie, tak palcami je dotykać i, i tak mieszać w nich i mówi: o, one są kręcone. Bo ja, jak wiecie, ja zawsze moje włosy prostuję na szczotce i tak dalej, więc końce były lekko pod, podwinięte, ale generalnie całe włosy były proste i on chyba nie spodziewał się czegoś takiego. Jak zaczął je strzyc, to cały czas się uśmiechał i mówił, jakie one są piękne, kręcone, jaka to byłaby świetna fryzura skręconych włosów. A ja mówię, nie, niech pan strzyże tak, żebym mogła je wyprostować, bo ja moje włosy prostuję. I on mówi, że jego mama ma też przepiękne, kręcone włosy, które notorycznie prostuje i mówi, że nikt by się nie zorientował, że jej włosy naturalnie są tak przepięknie kręcone, ale ona po prostu kręconych włosów nie lubi i je prostuje. I ja stwierdziłam, że jestem dokładnie taki sam typ, że kiedyś chciałam, żeby były kręcone, kiedy nie były, były bardzo proste. Potem zaczęły się kręcić i zaczęłam <laughs> naprawdę nie lubić kręconych włosów. Także nie wiem, zobaczymy. Jestem ciekawa, jak będą one wyglądały, jeśli bym je umyła i zostawiła. To jestem ciekawa, jakby to wyglądało, bo długie włosy, moje osobiście takie pokręcone, mi się nie podobały. Zawsze Wam mówiłam, że wydawało mi się, że wyglądały tak niepoukładane i takie w ogóle, w ogóle moje włosy niestety, ale plączą się bardzo, bardzo się plączą i to jest ich um, ogromna wada. Um, I myślę, że tutaj to, to krótkie strzyżenie też trochę może rozwiąże ten problem takiego plątania się i no, miejmy nadzieję, że też trochę zatrzyma to łamanie i ogólnie, no zobaczymy, zobaczymy jak, jak to będzie. Kto wie, może, może zostanę taka krótka na, na dłuższy czas, bo włosy rosną, rosną i zobaczymy, jak to, jak to mówię, jak będzie mi się układało te włosy i, i tak dalej, ale póki co dajcie znać, co myślicie. Mnie osobiście podoba się bardzo, nie mogę przestać na siebie patrzeć, zaglądam w każde lustro. <laughs> Jestem ciekawa, co powie młody, bo nie powiedziałam mu, że idę do fryzjera i że będę miała krótkie włosy, więc jestem ciekawa, jaka będzie jego reakcja. Dam Wam znać. Także uciekam, kochani, bo muszę trochę ogarnąć mieszkanie jeszcze zanim pójdę go odebrać ze szkoły. Muszę wyjąć pranie, bo wstawiłam pranie zanim wyszłam do fryzjera, to wstawiłam pranie, które się właśnie skończyło i tak, także lecę, kochani. Do zobaczenia później.